Siemaneczko, witam was z tej strony Adrian z kanału LetsGoTry i dzisiaj zapraszam was na odcinek, w którym porównamy obydwie gry, jakie są różnice pomiędzy Pokemon Sword i Pokemon Shield. Zacznijmy! Pierwsza różnica. Zacznijmy od Pokemonów. W Pokemon Sword naszymi ekskluzywami będzie Seedot, Nuzleaf, Shiftry, Mawile, Solrock, Scraggy, Scrafty, Sawk, Gothita, Gothorita, Gothitelle, Rufflet, Braviary, Deino, Zweilous, Hydreigon, Swirlix, Slurpuff, Passimian, Turtonator, Jangmo-o, Hakamo-o, Kommo-o, Galarian Farfetch'd, Sirfetch'd, Galarian Darumaka, Galarian Darmanitan, Basculin, Red Stripe, Indeedee Female Form, czyli żeńska forma oraz Stonjourner. Pokemon Shield ekskluzywami są Larvitar, Pupitar, Tyranitar, Lotad, Lombre, Ludicolo, Sableye, Lunatone, Croagunk, Toxicroak, Throh, Vullaby, Mandibuzz, Solosis, Duosion, Reuniclus, Spritzee, Aromatisse, Goomy, Sliggoo, Goodra, Oranguru, Drampa, Galarian Ponyta, Galarian Rapidash, Galarian Corsola, Basculin, Blue Stripe, Indeedee Male Form, czyli męska forma oraz Eiscue. Kolejna różnica, Max Raidy. W Pokemon Sword jest większa szansa na to, że spotkamy Drednaw na rajdach Gigantamax, gdzie w przypadku Pokemon Shield spotkamy w większej mierze Corviknighta. Kolejna różnica, legendarne Pokemony. Oczywiście każdy z nich z unikalnych Pokemonów legendarnych, zarówno Zacian w Pokemon Sword, jak i też Zamazenta w Pokemon Shield ma dwie formy i oczywiście są unikalne dla każdej z gier. Liderzy. W Pokemon Sword mamy możliwość spotkania lidera typu kamiennego o imieniu Gordy oraz typu walczącego Bea, gdzie w Pokemon Shield mamy możliwość spotkania lidera typu lodowego Melony oraz Alistair typu duchowego. Kolejna różnica dosyć oczywista z uwagi na to, że każdy gym ma swoją odznakę, ma swój wygląd, tak w tym wypadku każdy z liderów ma inny wygląd naszego gymu. Zarówno typ duchowy, lodowy, kamienny czy też walczący. Jeśli chodzi o różnice w Pokemonach, prawdopodobnie już zauważyliście, że nie powiedziałem o jednym specyficznym Pokemonie. Applin. Ten Pokemon, mimo że wygląda jak jabłko, jest typu smoczego i ma dwie formy ewolucyjne, zależnie od tego, w jaką grę gramy. W Pokemon Sword Pokemon o nazwie Applin, trzymając przedmiot Tart Apple, ewoluuje w Flapla, a w momencie kiedy gramy w Pokemon Shield, korzystając z przedmiotu Sweet Apple, dając go właśnie Applinowi, ewoluujemy go w Appletuna. I to jest wszystko, jeśli chodzi o różnice właśnie w tych dwóch grach. Które Pokemony najbardziej Wam się podobają? Którą wersję wybraliście lub zamierzacie kupić? Napiszcie w komentarzu. I w tym odcinku to było tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do zobaczenia. Heja!